Witajcie na kanale Biznes na słuchawkach. Zdecydowaliśmy się rozszerzyć poruszaną przez nas tematykę i startujemy z serią skierowaną do konsultantów, która wprowadzi Was w tajniki pracy w call center. Mam na imię Alicja i zabiorę Was w podróż po świecie na słuchawce. Zaczynamy! W call center najważniejszym narzędziem pracy jest głos. Jest on wizytówką, która Cię reprezentuje, więc pamiętaj, żeby dbać o niego regularnie. Proces powstawania głosu jest bardzo skomplikowany. Wymaga on współpracy trzech układów: oddechowego, fonacyjnego i artykulacyjnego. Wszystkie razem wpływają na to, jak brzmisz. Właściwe oddychanie podczas rozmowy, zwłaszcza gdy dużo mówimy lub czytamy, wpłynie na to, czy zostaniemy zrozumiani. Nie mniejsze znaczenie ma też nasza kondycja psychiczna i fizyczna. Samo samopoczucie będzie wpływać na to, jak brzmi nasz głos i jak jest odbierany przez innych. Emisja głosu jest więc przykładem na to, że nie można pracować tylko nad jedną częścią naszego ciała albo nad jedną umiejętnością. Powstaje on w głowie, ale buduje się go z oddechu za pomocą mięśni, formy nabiera dzięki krtani, zaś treści poprzez właściwą artykulację. Często spotykane jest zaburzenie objawiające się płytkim, niepełnym oddechem z krótką fazą wydechową. Idą za tym częste pauzy, na przykład na wdechu, które zakłócają płynność i mogą utrudniać komunikację. Klient, który będzie zmuszony słuchać długiego regulaminu, czytanego z przerwami, będzie zmęczony rozmową i może to zaważyć na sprzedaży. Ćwiczenia nad emisją głosu są niezbędne w każdym zawodzie, który wymaga jego wzmożonego użycia. Wydaje się, że to domena śpiewaków, piosenkarzy, lektorów czy aktorów. Wiele osób zapomina, że zajęcia z emisji głosu mają także chociażby dziennikarze i pedagodzy. Ich zawody bardzo często wymagają dużej eksploatacji głosu, a odpowiednie dbanie o to, by wszystko działało sprawnie, pozwala im na dłużej zachować profesjonalizm w komunikacji. Przejdźmy do części praktycznej w naszym dzisiejszym odcinku. Rozpoczniemy od podstawowych zagadnień dotyczących higieny głosu, które pomogą Wam zadbać o właściwą eksploatację Waszego narzędzia pracy. Zachęcamy do zapisania filmu na przyszłość i kliknięcia subskrybuj, abyście dostali powiadomienie, gdy pojawi się nasz kolejny film. Skala. Musicie mówić we właściwej dla siebie skali głosu. Wiele osób stara się mówić wyżej lub niżej, myśląc, że brzmią lepiej. Dla higieny głosu warto postawić na naturalność. Czas i różne zmiany w naszym ciele mogą wpłynąć na nasz głos i będzie się on zmieniać z biegiem lat. Warto się z tym pogodzić, zamiast na siłę walczyć o określoną skalę.
Prawidłowy oddech. To, kiedy robimy wdech, ma bardzo duże znaczenie. Nie starajcie się powiedzieć jak najwięcej na jednym wdechu, bo będzie słychać, że brakuje Wam powietrza. Efektywniej jest oddychać torem piersiowo-brzusznym. Warto również uruchomić przeponę. Żeby zobaczyć, jak ona działa, połóżcie się na łóżku, a na brzuchu umieśćcie niezbyt ciężką książkę. Oddychajcie i obserwujcie, jak książka się porusza. Spróbujcie też zastosować różne długości oddechu. Teraz już wiecie, jak działa przepona. Artykulacja. Jest kilka złotych rad artykulacji, które warto stosować tak, aby nasz przekaz był wyraźny i odbiorca nie miał problemu ze zrozumieniem nas i naszych intencji. Nie mówcie na zaciśniętych wargach, bo będzie to tłumić dźwięk. Otwierajcie usta szeroko, będzie Was słychać dużo wyraźniej. Zwracajcie uwagę na położenie języka podczas wypowiadania spółgłosek. Nawodnienie. Nawodnienie to sprawa ważna dla zdrowia ogółem, ale czy wiecie, że dla głosu też? Warto zadbać o odpowiednie nawodnienie. Ilość wody, jakiej należy dostarczyć, zależy od wagi i wieku. Pamiętajmy, że nawadniają nas też owoce, warzywa i posiłki zawierające dużo wody. Wszystko to wlicza się do bilansu wodnego. W piciu wody istotna jest też regularność i ilość. Odpowiednie, stałe nawilżanie gardła zapewni Wam popijanie wody małymi łykami w krótkich odstępach czasu. Odpowiednia ilość wody w diecie zapewni Wam też większą sprawność umysłu i łatwiej będzie Wam utrzymać koncentrację w pracy. Rozgrzewka gardła. Długa rozmowa to niewątpliwy wysiłek dla organizmu. Jeśli więc wiesz, że czeka Cię takie wyzwanie, to przygotuj się do niego zawczasu i rozgrzej prawidłowo mięśnie, tak aby nie uległy przeciążeniu już po kilku minutach. Wielu z Was pomyślało pewnie, że to przecież nie sport i nie trzeba się rozgrzewać. Oprócz gardła rozgrzewamy również ciało. Pamiętajcie, że Wasz głos zależy nie tylko od mięśni znajdujących się w gardle. Na początku odcinka mówiliśmy, że cały organizm pracuje na prawidłową emisję. Pamiętajcie więc o rozgrzewce reszty ciała. Postarajcie się rozluźnić ramiona, szyję, klatkę piersiową. Śmiało możecie się otrząsnąć, porozciągać, ziewnąć czy pokręcić kółką głowa. Spięcie podczas rozmowy słychać, a jak wiadomo łatwiej się rozmawia naturalnie. Dzięki temu skraca się dystans między rozmówcami, a przede wszystkim naturalność ułatwia mówienie i zmęczenie nie przyjdzie po kilku minutach pracy. Ekspresja. Ekspresja jest niezwykle istotnym elementem rozmowy, o którym trzeba myśleć. Czy pamiętacie Robina Williamsa w filmie Good Morning Vietnam?
Good
Taka ekspresja jest mile widziana w radiu, jednak w pracy konsultanta będzie kompletnie bezużyteczna, a jest duże prawdopodobieństwo, że będzie szkodliwa. Znacznie lepiej będzie zacząć miękkim i stonowanym dzień dobry, tak aby rozmówca nie poczuł się zaatakowany czy przytłoczony. Po kilku chwilach rozmowy będziecie już wiedzieć, jak mówi druga strona i będziecie mogli dostosować wasz styl wypowiedzi. Wszystko to ułatwi odbiór treści. Z pewnością zdarzyło Wam się kompletnie nic nie rozumieć, gdy rozmówca mówił zbyt szybko lub irytować, gdy był zbyt flegmatyczny. Każdy ma swoje preferencje i przyzwyczajenia. Dopasowanie się do czyjegoś rytmu daje komfort dźwiękowy, pozwalając skupić się na tym, co mówicie, a nie jak mówicie. Jeśli chodzi o porady bardziej techniczne, nie tyle związane z samą emisją głosu, miejcie na uwadze, że to jak mówicie wpływa na końcowy odbiór. Starajcie się miękko zaczynać zdanie, nie robiąc krzykliwego dzień dobry. Niepożądane przerywniki. Wiadomo, że czasem człowiek musi, bo inaczej się udusi. Czasem dosłownie. Jednak jeśli to tylko możliwe, starajcie się nie kasłać, chrząkać, kichać czy parskać w czasie rozmowy. Dobrym rozwiązaniem będzie wyciszyć mikrofon, jeśli zdążycie, a jeśli nie, to zawsze pamiętajcie, żeby przeprosić. Bez względu na to, która strona akurat mówiła, to takie nagłe dźwięki mogą jedną ze stron wybić z rytmu i trzeba będzie kilku chwil, by znowu złapać wątek rozmowy. Warto też pamiętać o kulturze wypowiedzi. Mowa o nieużywaniu słów wulgarnych czy potocznych. Rozmowa powinna być swobodna, ale nie taka jak między kumplami z podwórka. Należy też zwracać uwagę na naturalne przerywniki, gdy zastanawiamy się, co powiedzieć. Każdemu zdarza się co jakiś czas e, y. Uniknąć tego można dbając o zasób słownictwa i skupienie, a rozmowy będą wtedy przebiegać płynnie i w profesjonalnej atmosferze. Oddychanie. Od niego zaczęliśmy, ale warto, aby pojawiło się też tutaj. Wiele osób podczas rozmowy zapomina o oddychaniu lub stara się oddychać najpłycej jak się da, aby nie powodować dyskomfortu odbiorcy. Brak powietrza powoduje, że słychać nas po prostu gorzej. Spada jakość komunikacji, a druga strona prosi, żeby powtórzyć. W efekcie wydłuża się czas połączenia, rośnie frustracja i tracimy więcej czasu i nerwów. Przy sprzedaży jest to szczególnie istotne, bo klient nie będzie chciał nas dłużej słuchać. Modulacja. W pracy konsultanta bardzo ważne jest właściwe modulowanie głosu. Nawet jeśli zastosujecie się do wszystkich rad, o których powiedziałam wcześniej, nie będzie dawało to żadnego efektu, jeśli klient odbierze Was jako nużących.
Mówcie naturalnie, tak jakbyście rozmawiali z kolegą na żywo. Klient wyczuje, jeśli będziecie starali się naśladować jakiś inny głos. Za waszymi słowami powinny stać emocje i wiedza ekspercka, a przekazane powinny być tak, aby zainteresować rozmówcę, inaczej stracicie jego zaangażowanie. Akcentując odpowiednie zdania, możemy skierować uwagę klienta na elementy, które są dla nas korzystne, tworząc z nich oręż pomagający w zamknięciu sprzedaży. Pamiętajcie, że modulacja nie oznacza skrzeczenia czy pokrzykiwania. Takie zachowania będą zawsze niedopuszczalne. Jeśli jednak rozmowa była ciekawa i konsultant stosował odpowiednią intonację, to z pewnością zapadnie klientowi w pamięć jako dobrze przeprowadzona. Wpływa to oczywiście na wizerunek firmy i samego konsultanta, a właśnie o budowanie tego wizerunku przecież nam chodzi. Co więcej możecie zrobić? Jeśli chcecie brzmieć profesjonalnie, na najwyższym poziomie albo planujecie związać swoją przyszłość z pracą głosem, to warto udać się na zajęcia z emisji głosu. Specjaliści pracują nad tym, by wydobyć z Was maksimum Waszych możliwości i swobodę w wymowie czy śpiewie. Przydaje się to również wtedy, gdy brakuje Wam pewności siebie lub nie wiecie, czy prawidłowo wykonujecie ćwiczenia w domu. W temacie emisji głosu na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego. Jeżeli chcecie potrenować, to w komentarzu do tego odcinka znajdziecie kilka prostych ćwiczeń, które poprawią Wasze głosowe umiejętności. Dziękuję, do zobaczenia i do usłyszenia.